Witamy serdecznie w kolejnym dniu naszego wyzwania. Dzisiaj czas poświęcimy mięśniom grzbietu oraz boczki, tak? Nasza talia i boczki. Dobrze, to zacznijmy. Stajemy wygodnie na naszych pozycjach. Dobrze. Stańmy szeroko, tak? Nogi na szerokość bioder, dłonie na... Biodra. I powoli zaczynamy kilka kółeczek w jedną stronę. O tak, plecy wyprostowane. I kręcimy. O tak, nie za duże kółeczko, aby się rozruszać. Dobrze, i to samo w drugą stronę. Tak, cały czas oddychaj, wyprostuj plecy, łopatkę do łopatki, ściągnij. Dobrze, zacznij jeszcze raz w pierwszą stronę. Dobrze. I już w drugą stronę. Dobrze. Wystarczy. A. Unieś ręce w górę. Złap dłoń z dłonią. Łokcie skieruj na zewnątrz. I spróbuj jeszcze raz sama, bez pomocy rąk, pokręcić w jednym kierunku. O tak. I to samo w drugą stronę. Trzymaj plecy proste. Łopatki ściągnij do tyłu. Dobrze. I jeszcze w tym pierwszym kierunku od którego zaczynałyśmy. Dobrze. Wystarczy. Ręce wzdłuż tułowia i lekki skręt w prawo i w lewo. O tak. Lekko rozbujaj ciało. Możesz troszkę poruszyć udami i na prawo, na lewo. Ręce unieś na wysokość brzucha. W jedną i w drugą. O tak. Dłoń nie dotyka dłoni. Prawa i lewa. Cały czas oddychaj, trzymaj buty na podłożu, nie odklejaj pięty od maty, od podłogi. Dobrze, i już wystarczy. Ręce znów wzdłuż tułowia i kilka razy w jedną i w drugą stronę. Nie pochylaj się do przodu, tylko pulsuj prawa i lewa strona. O tak. Przez chwilę powtarzaj tą czynność, to ćwiczenie. Dobrze. A to samo. Z ręką ma troszkę wyżej. Tak. Chwyć za uszy, za tył głowy. Na prawo, na lewo. Dobrze. A ręka. I jedna, i druga. O tak. Prawa i lewa. Próbuj jak najdalej przenieść ciało w jedną lub w drugą stronę. Dobrze. I wystarczy. A. Ręce umieść w górę i spróbuj opuszczami palców porysować kółeczka na suficie. Rozbujaj troszkę ciało, brzuch, biodra. Również się kręcą. Dobrze. I to samo w drugą stronę. Cały czas oddychaj. Jeszcze, jeszcze troszkę. Dobrze. I zakończ w, tą, w tym pierwszym kierunku, od którego zaczęłyśmy. Tak, jeszcze, jeszcze troszkę. Dobrze. I wystarczy. Złap ręka z ręką. Wyciągnij wydłuż ciało jak najwyżej. W górę. O tak, cały czas wygodnie stojąc na swoim miejscu. Dobrze. I ręce odłóż. wzdłuż. Tak, wzdłuż ciała. I zaczynamy nasze pierwsze ćwiczenie. Rozgrzewka już za nami. Pamiętajmy. Nogi na szerokość bioder, ręce wzdłuż tułowia. Zachowaj. Wyprostowane ciało i prawa i lewa. I tak wykonajmy dwie ósemki. Raz, dwa, trzy. Wykonuj tyle, ile potrafisz. Pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, wystarczy. Ręce przerzuć za głowę. I to samo spróbuj wykonać w jedną stronę i w drugą stronę. I raz, dwa, trzymaj cały czas ręce szeroko otwarte. I pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy. Jeden łokieć w górę, drugi łokieć w dół. I pięć. 6, 7 i 8. Wystarczy ręce umieść troszkę wyżej. Możesz cały czas ręce mieć w lekkim zdjęciu i to samo dwie ósemki w jedną stronę, a zaraz w drugą. I 2, 3, 4, na prawo, na lewo. 5, 6, 7, 8 i jeszcze jedna. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wystarczy. Ręce unieść w górę. Tak, nasza pierwsza seria za nami. Za chwilkę łyczek wody, kilka sekund przerwy i przejdziemy do kolejnej drugiej serii. Dobrze. Ręce odłóż. tak? Podejdź. Podejdźcie troszeczkę wody. Dobrze, wróć na swoje miejsce i zacznij od ćwiczenia, gdzie ręce były w górze. I powtórzymy jeszcze raz to samo, lecz zaczynając od rąk w górze, potem trochę niżej i skończymy na rękach, tak, gdzie były z tułowia jak najniżej. Trzymaj tu ręce i dwie ósemki powtarzaj. Raz, dwa i na drugą. Trzy. 4, 5, próbuj jak najdalej w tej jednej płaszczyźnie, cały czas w tej samej płaszczyźnie pracuj, pochylić ciało. 8, i jeszcze jedna. Raz, i tu, 2, i druga strona, 3, i hop, 4, 5, 6, 7, i 8 wystarczy, a przygotuj ręce za uszy, za głowę. Tak, kilka oddechów. Gdy już ręce gotowe są, tak, uniesione, łokcie do ściany, tej i tej skierowane. I próbuj łokciem do dołu i drugim to samo. I raz i zjeżdżaj. Dwa. hop, Trzy. 4, Pięć, cały czas pracuj w płaszczyźnie czołowej, nie pochylaj się do przodu. Osiem, i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy. Myślimy tyle. teraz tylko o naszej talii, o mięśniach skośnych brzucha. Pięć, sześć, jeszcze troszkę, siedem, jeszcze wykonuj. Osiem, i wystarczy. I jako koniec naszej serii ręce wzdłuż tułowia, wyprostuj plecy, a spróbuj paluchy skierować do jednej i do drugiej ściany, tak jakbym chciała rękę położyć na podłodze. Kładź prawą, kładź lewą. I raz, i hop. Dwa, trzy. Cztery. Tylko płaszczyzna czołowa. Wiem, że się powtarzam, ale ważne w tym ćwiczeniu, abym nie pochyliła się do przodu. 8 i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy. Trzymaj plecy proste jak klatka piersiowa poleciała nieświadomie do przodu. Popchnij barki ramiona, łopatkę z łopatką zbliż. I siedem i już kończymy. Osiem. I wystarczy. Ręce unieść w górę, zostaw je przez chwilkę tam wysoko do sufitu, wyciągnięte, wydłużone ciało. Dobrze, a ręce odłóż i zakończę to moje ćwiczenie. Prawą zbliżoną, lewą zbliżoną. I raz, dwa. Próbuj rękę położyć na uchu, a drugą rękę w tym samym czasie kłaść na biodra. Pięć. 6 7 8 jeszcze jedna. Raz, dwa, już większość za nami. Ćwiczeń dla skośnych mięśni brzucha dla tali. 5, jeszcze troszkę. 6 7 8 i tylko cztery powtórzenia. Raz i na drugą, dwa. I na drugą, trzy. I hop! I cztery. Dobrze. I wystarczy. Jeden wdech, wydech. Znowu łyczek wody. I już mniejsza część. Tak, dla nas. łyczek wody. Dobrze. I wracamy do naszego ostatniego ćwiczenia dla tej naszej części ciała, aby tak, była widoczna nasza talia podkreślona ręce. Przenieś sobie do tyłu za uszy, za głowę i będę wykonywać również pochylenie ciała w prawo lub w lewo, lecz w tym samym czasie podnoś kolano. Prawa, hop, lewa, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, druga ósemka. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystarczy. Wykonaj jeden wdech, wydech i powtórzę jeszcze raz to samo i wydech. Dobrze. Przenieś ręce do tyłu za siebie i powtarzamy to samo. Prawa, prawa, lewa, lewa. I od lewej strony zacznij. I raz, dwa. Trzy, cztery, trzymaj łokcie szeroko. Pięć, sześć, siedem, osiem, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, niżej łokieć. Pięć, sześć, siedem, i cztery, powtórzenia na koniec. Raz, hop, dwa, hop, trzy, hop. I cztery i wystarczy. Każda z nas, każdy z nas ręce w górę. Potrzymaj przez chwilę. Oddychaj. Stań szeroko, a nawet jeszcze szerzej na szerokość niż szerokość bioder. I przenieś ręce w bok i podtrzymaj. Rozciągnij cały bok, który wzmacniałaś. Wzmacniałeś. Dobrze umieś w górę. I to samo w drugą stronę. I trzymaj. Spróbuj rękę położyć na uchu. Tą drugą tu pilnuj ucha. Dobrze. Unieś w górę. A skróć ręce. Chwyć za łokcie. Przenieś, Przenieś je znów w bok. I potrzymaj. Oddychaj. I góra. I to samo. Przeciwna strona. Pociągnij łokieć mocno. Trzymaj. I w górę. Ręce odłóż, dwa wdechy, wydechy i przechodzimy do pozycji leżącej, w leżeniu przodem, czyli na brzuchu i wydech. Dobrze, i poruszmy się wszyscy do leżenia przodem. Oczywiście łyczek wody wskazany. Dobrze, kładziemy się w leżeniu przodem na brzuchu. Tak połóżmy, zaraz zobaczymy, czy wszystko dobrze widać. Tak, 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 tak. Dobrze. Następna pozycja to leżenie, tył, leżenie przodem na brzuchu. Leżenie przodem na brzuchu. O tak. Całą się kładę na brzuch. Ręce wysuwam sobie, wyciągam do przodu. O tak, palce wyciągnięte, wydłużone. Jak nie jest niewygodnie w bucie, mogę go zdjąć, mogę go również trzymać. Dobrze. Tak, ja już też przechodzę do tej pozycji. Dobrze, leżymy sobie wydłużone, wyciągnięte, i jako pierwsze nasze zadanie przenosimy się myślami do basenu, gdzie popłyniemy sobie rękoma, tylko rękoma będziemy pływać. Ręce płyną rzadko. I zacznijmy. Unieś lekko je w górę i powolutku płynie. I raz, dwa, trzy, próbuj nie szorować po podłodze rękoma, cztery, pięć. Sześć, szyja przedłużeniem, kręgi szyjne, przedłużeniem pozostałych kręgów. Nie patrz tak jak ja przed siebie. Patrz podłogę. Osiem i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem, odłóż ręce. Możesz tu dłonie położyć, brodę, twarz na ręce. Kilka wdechów, wydechów cały czas. Dotleniaj, oddychaj, dotleniaj swoje mięśnie. Dobrze. Była pierwsza żabka otwierająca, a teraz żabkę zamkniemy, czyli do środka. Tak, te kilka, 10-15 sekund już odpoczynku za nami. Wyciągnij, wydłuż ręce i ręce, tak, najpierw ja pokażę, i ręce do siebie. Tak jakbyśmy chciały tu wodę, nie mamy wody, powietrze, do siebie zagadnij. Raz. Dwa. Cały czas ręce trzymaj uniesione, nie szoruj po macie, po podłodze. Siedem. Osiem. I jeszcze jedną. Raz. Kręgi szyjne przedłużeniem pozostałych kręgów. I trzy. Cztery. O tak. Pięć. Jeszcze do środka. Sześć. Płyń. Siedem. I osiem. I wystarczy. Odłóż ręce. Połóż głowę. Odpocznij przez chwilkę. Kilka wdechów. Wydechów. wydechów. Dwie żabki za nami. Wydłuż, wyciągnij ręce przed siebie do przodu. Pamiętaj, głowa, szyja, tak? Mamy kręgi szyjne, one przedłużyły nasze pozostałe kręgi. Nie, że ja je wyciągnęłam i patrzę przed siebie albo gdzieś tam na sufit. Dobrze? I spróbuj, jak na razie tylko ręce. Unieś prawą rękę w górę, lewą rękę w górę. Nie przesadzajmy z unoszeniem ręki w górę. Niech ona jest w linii naszego ciała, naszych pleców. Podnieś. Raz, jedną rękę, raz, drugą rękę. I raz, dwa, patrz w podłogę. Trzy, cztery i odkładaj delikatnie, spokojnie, nie uderzaj mocno ręką w podłogę. Siedem, osiem i jeszcze jedna. Raz, dwa, Trzy, cztery 5, 6, 7 i osiem. Zostaw ręce. Zostaw. Połóż przez chwilkę. Odłóż je na podłogę. I to samo z rękoma, lecz dodaj nogi. Gdy będziesz unosiła prawą rękę, unoś lewą nogę. Tą na krzyż stronę. Ta różnoimienna strona. I prawa noga góra, to lewa ręka. Unieś Odłóż, unieś, odłóż, raz, odkładaj. Dwa, delikatnie podłoga, trzy, podłoga, cztery, hop, pięć, hop, sześć, siedem, tak, też dwie jąsenki, osiem, i jeszcze jedna. Raz, odłóż, dwa, odłóż, trzy i dół. Cztery, pamiętaj o kręgach szyjnych. Pięć, hop, sześć, hop, siedem, hop, osiem. Wystarczy. Odłóż wszystko na podłogę. Odpocznij przez chwilę, bo za chwilę będę unosić dwie ręce w górę i w dół. Od podłogi, lekko góra i znów je połóż na podłogę. I dwie ręce. Góra i w dół. Zostaw jeszcze nogi na podłożu. Dwa i dół. Trzy, nie przesadzaj z uniesieniem rąk w górę. Siedem, bardzo dobrze. Osiem, i druga. Raz i dół. Dwa, trzy, cztery, tak. Pięć, w dół. Sześć, siedem i osiem. Zostaw na podłodze. Znów dodaj nogi. Gdy unosisz dwie ręce w górę, w tym samym czasie unieś dwie nogi w górę, po czym wszystko połóż na podłogę. Nie, mocno, nie spadają ręce, delikatnie. W górę i w dół. W górę i w dół. Dwa i dół. Trzy, wszystko dobrze. Cztery, dół. Pięć, pamiętaj o szyi. Sześć, moja tu troszkę się zapomina. Siedem. 8 i jeszcze jedna. Raz, odwóż, 2, odwóż, 3 i dół, 4, dół, 5, hop, 6, hop, 7, hop, 8. Wystarczy. Możesz ręce zbliżyć pod brodę. Polej przez chwilkę. Oddychając, dobrze, jako pierwsza część, którą już skończyłyśmy, przejść do kociego grzbietu. Dłonie połóż przy w klatce piersiowej, unieś klatkę piersiową pośladki i zaokrągli mocno plecy w górę. O tak! Mocno, mocno plecy idą w górę, tak jakbym chciała tutaj za sznureczek chwycić i pociągnąć się w górę, a tym samym pępek ucieka od podłogi. Jak najwyżej spróbuj uciec pępkiem od podłogi, a grzbietem do sufitu. Oddychaj. Dobrze. Wystarczy. Wyprostuj plecy. Wróć do pozycji leżącej. Do leżenia przodem. Wyciągnij ręce do przodu. Oddychaj. Dobrze. Unieś je w górę i malutkie, pulsacyjne dwie ósemki. Raz. Dwa, większa część już za nami. Trzy, cztery, góra dół, góra dół. Siedem, osiem, i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze troszkę sześć, siedem, osiem. Odwróć ręce, odpocznij przez chwilę, za chwilę to samo ćwiczenie, ale oburącz pulsować będę w zawieszeniu. Jeszcze kilka oddechów. Oddychaj, doceniaj swoje mięśnie. Na tak? tych ćwiczeniach chcemy dotrzeć również i do mięśni głębokich grzbietu. Dobrze, przygotuj się. Wyprostuj ręce, unieś je w górę i oburącz, pulsuj malutkie. Raz, dwa, trzy. Pamiętaj o szyi, o kręgach szyi, że one przedłużyły pozostałe kręgi. Osiem i ostatnia. Raz, dwa. Trzy, cztery, jeszcze troszkę. Pięć, pulsów. Sześć, siedem i osiem. A odłóż wszystko. I tylko jeszcze dwa ćwiczenia leżące przed nami. I zakończymy pozycję leżącą. I to samo ręce. Tak, ja najpierw pokażę. Połączę i ręce i nogi. Będę już tak, jakbym naprawdę była w wodzie. I przenoszę się do wody i płynę. Unieś nogi, unieś ręce i wszystko w powietrzu. Dwie ósemki, pracuj górą, pracuj dołem. Tak? Gdy gotowa jesteś, zacznij płynąć i raz, dwa, pracuj, pracuj. Trzy, dobrze. Cztery, oddychaj, pięć, sześć. Pierwsza prosta za nami. Osiem i druga. Raz, dwa, trzy. Jeszcze płyń. Cztery, pięć, sześć, oddychaj, siedem. Osiem, Odłóż wszystko. Kilka wdechów, wydechów jako odpoczynek. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze w odpoczynku całe ciało w leżącej pozycji. Dobrze. I kolejnym ćwiczeniem będą dwie ręce, dwie nogi. Obunóż, oburącz, pulsowanie z zawieszenia. Zawieszenie. Ja najpierw pokażę. Umie ręce w górę, nogi w górę. I malutkie pulsuj. Nie, u, nie odkładaj nic na podłogę. I pulsuj. Pam, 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 pam. Tak? Gdy gotowa jesteś, tylko dwie ósemki. To ostatnie nasze ćwiczenie. Uniosłaś ręce, uniosłaś nogi i pulsuj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymuj. Sześć, siedem, osiem. Druga. Raz, dwa. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wszystko połóż. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze potrzymaj. Tak jak obiecałam, to było nasze ostatnie ćwiczenie. I jako wisienka na torcie, ostatnia czynność, którą wykonamy. taką tradycyjną. Yy. Trzy razy wykonamy, może już nie po 30 sekund, tylko po 20 sekund, naszą tradycyjną deskę jako zakończenie, jako tak, ostatnia czynność. Przejdź na przedramiona, na paluchy, i ja policzę do 20 i podtrzymaj w tej pozycji. Dobrze, tak, gdy gotowe jesteśmy. I trzymaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Połóż plec, połóż brzuch, ręce, głowę. Oddychaj. Dobrze. I ostatni. I ostatni raz, 20 sekund tak, w tej naszej pozycji ulubionej. Przedramiona przygotuj. Paluchy przygotuj. Stwórz jedną linię. I gdy jesteś gotowa, ja obliczam. I raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas oddychaj. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć dziesięć. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, poł się, Oddychając. Dobrze, i z tej pozycji przejdź do kociego grzbietu. Dłonie przy klatce piersiowej, unieś po unieś plecy brzuch. O tak, i mocno plecy pod, podciągnij pod sufit. Uciekni pępkiem od maty. Plecami zbliż się do sufitu i trzymaj. Oddychając. Dobrze, odpuść. I powolutku do klęku i wstańmy bezpiecznie. Dobrze. I kończąc dwa wdechy, wydechy, ja uważam na wszystkie pomoce, które gdzieś tam nam. Wiszą, lampy i kilka wdechów, wydechów Kończąc naszą dzisiejszą gimnastykę. Góra, wdech i wydech. I jeszcze raz unieść z wdechem, wydechem i ostatni raz na naszej gimnastyce wdech i wydech. I wbrewa, brava, Dziękujemy bardzo.